Panie dyrektorze, mam wrażenie, że to była bardzo trudna decyzja, bo po pierwsze obejmuje pan schedę po znakomitym dyrektorze, po drugie wywodzi się pan z tego środowiska.
To prawda, te dwa powody i jeszcze dodatkowo trzeci powód. Pozostawiam za sobą też organizm, no, który współtworzyłem od początku, też organizm, który jest w dobrym bardzo momencie, yy, związanym z między innymi budową siedziby i tak dalej, i tak dalej. Yy, długo się nad tym zastanawiałem, ale ostatecznie taką decyzję podjąłem yy, i cóż, mam nadzieję, że, że Państwa nie zawiodę.
To będzie trudny rok, trudny pod względem ekonomicznym. Jak pan się przymierza do tego roku?
No oczywiście mm, muzyka wymaga pieniędzy. Będziemy każdą złotówkę oglądać ze wszystkich stron, ale myślę, że te szacunki, które, które mamy, pozwalają na to, żeby publiczność nie odczuła jakiegoś ubytku, jeśli chodzi o, o naszą ofertę repertuarową. Na dzisiaj jeszcze za wcześnie, żeby mówić tutaj o szczegółach, bo tak jak mówię, to tak naprawdę moje pierwsze godziny na tym stanowisku. Oczywiście zapoznałem się z budżetem Filharmonii i, i przyjąłem do wiadomości też budżet zaprezentowany przez organizatora i no i cóż, będziemy, będziemy szukać pieniędzy, będziemy zabiegać o więcej, ale na pewno no nie będziemy nadmiernie oszczędzać, jeśli chodzi o repertuar i, i, i program, i rangę zapraszanych artystów.
Będzie kontynuacja, będzie także wsparcie profesora Sułkowskiego, ale będą i nowe projekty. Czy już możemy chociaż ogólnie jakoś powiedzieć o nich?
Tak, z całą pewnością e, chciałbym, mm, oczywiście licząc na współpracę, na też cenne rady, no, no, co tu dużo mówić, mentoring y, pana dyrektora Sułkowskiego, ale także innych kolegów dyrektorów, którym mam zaszczyt znać. Chciałbym, patrząc w przeszłość, y, też pewne nowe propozycje tutaj melomanom prezentować. Y, chciałbym, aby częściej pojawiały się też duże formy, takie oratoryjno-kantatowe. Mamy świetny zespół, mamy znakomite zespoły wokalne. Nie mówiłem tego jeszcze nigdzie. Moim pewnym marzeniem jest to, aby odtworzyć przy Filharmonii chór chłopięcy. Jeśli nie uda się zrobić chóru chłopięcego, to chór dziecięcy. Dlatego, że jest to wspaniała forma, po pierwsze, umuzykalniania dzieci, ale właśnie w takim sensie profesjonalnym. Więc dzisiaj za wcześnie by mówić o szczegółach, ale to jest jeden z moich planów. To jest taka tak naprawdę przestrzeń popularyzatorsko-dydaktyczna, ale też artystyczna. Mamy doskonałych chórzystów, naprawdę wybitnych tutaj w Olsztynie i w regionie, więc grzechem byłoby z tego doświadczenia nie, nie korzystać. Oczywiście <clears throat> biorę też pod uwagę fakt, że w Olsztynie pojawiły się już nowe sale, no chociażby aula imienia pani Anny Wasilewskiej, prowadzona przez C E I K, za chwilę powstanie Urania. A więc musimy dbać o to, żeby po pierwsze istnieć na rynku, pozyskiwać też pieniądze z wynajmu sali, ale jednocześnie wykorzystywać Obiekt na przykład Hali Urania również do, do wykonawstwa takich dużych, spektakularnych koncertów, takich skierowanych do szerszej publiczności, więc one też się z pewnością będą pojawiać. Natomiast mówię, moja powściągliwość w mówieniu o planach zawodowych nie wynika z tego, że nie mam tych planów, ale chciałbym najpierw spotkać się z, przede wszystkim z artystami, spotkać się z orkiestrą, a nie miałem jeszcze takiej okazji. Jutro będzie, będzie ta możliwość, więc chciałbym być liderem, ale nie chciałbym nikomu wykręcać rąk. Mam nadzieję, że uda się wspólnymi siłami właśnie tak politykę programową kształtować.
Profesor Sułkowski był liderem, ale i dyrygentem. Pan jest trębaczem. Czy będzie pan musiał zatrudnić dyrygenta?
Tak jak do tej pory pan profesor Sułkowski oczywiście był dyrygentem, ale przecież jak państwo wiecie, nie dyrygował każdego koncertu, dyrygował czasami raz na kilka tygodni, więc pod tym względem nic się nie zmieni. Po prostu będą przyjeżdżali dyrygenci. Oczywiście kto to będzie, to będą osoby no takie, których sobie życzymy, których umiejętności ocenimy na adekwatne do poziomu orkiestry, ale mam nadzieję też, że pan profesor Sułkowski będzie również pojawiał się tutaj na, na naszej estradzie. Także pod tym względem, z punktu widzenia publiczności, nic się nie zmieni. Znakomici dyrygenci będą prowadzić naszą znakomitą orkiestrę.
A jeśli chodzi o ceny biletów?
To jest pytanie, które zadają dziennikarze. Z pewnością ceny muszą być uaktualnione, no, i do poziomu inflacji, do kosztów energii, nośników energii i tak dalej, i tak dalej, ale oczywiście wiemy, że te ceny też muszą być dostępne, więc będziemy to kalkulować w zależności od, od koncertów i bardzo niechętnie mówiłbym o określonych, o, o pewnych kwotach, ale myślę, że że kwota pięćdziesiąt złotych za bilet nie będzie kwotą wygórowaną. Mówię o, o, o takich naszych standardowych abonamentowych koncertach, ale chciałbym zastrzec i prosić Państwa opinię publiczną, żebyście nie łapali mnie za słowo, bo na razie za wcześnie, żeby, żeby o tym mówić.
Dziękuję bardzo za rozmowę i powodzenia.
Bardzo dziękuję serdecznie. Serdecznie pozdrawiam słuchaczy Radia Olsztyn i liczę na wspaniałą współpracę z Państwem.